A Jezus, zawoławszy dziecko, postawił je pośród nich i powiedział: zaprawdę powiadam wam, jeśli się nie nawrócicie i nie staniecie się jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Kluczem jest to, żeby stać się jak dzieci. A kto przyjmie jedno takie dziecko w moje imię, mnie przyjmuje. Dalej mówi o tym, że kto takie dziecko zgorszy, <laughs> to ma problem. Lepiej, żeby sobie wziął kamień młyński i utopił się w morskiej głębinie. Jezus mówi o tym, zobaczcie, on tutaj, mówimy tutaj o dorosłych mężczyznach. Mówimy o uczniach, to byli dorośli faceci, to nie byli nastolatkowie, to nie były małe dzieci. Mówimy o dorosłych mężczyznach, którzy są przy samym Chrystusie. Nie tylko są świadkami Jego cudów i uwolnień, ale sami zaczynają usługiwać w tych darach, bo w tej historii z uwolnieniem wygląda to tak, że Jezus wypędza tego demona po tym, jak uczniom się to nie udało, bo oni próbowali go wypędzić, nie poradzili sobie, dlatego zawołali Jezusa. Jezus im wtedy powiedział, że taki rodzaj wychodzi przez post i przez modlitwę, a ich nazwał ludem małej wiary. I wiecie, to są ludzie, którzy byli tam na tej górze przemienienia i słyszeli Boży głos. I oni przychodzą do Jezusa z pytaniem, kto jest największy w Królestwie Niebieskim.